Jeżeli myślisz, że się ośmieszyłeś, ośmieszyłaś w jakiejś sytuacji, to jestem tu dla Ciebie. Oczywiście opowiadając to story time moim własnym kosztem. Część z Was wie, że przeprowadziłam się do Kielc i kompletnie nikogo tutaj nie znam. Postanowiłam zdobyć nowe koleżanki i zapisałam się na high heelsy. Pewnie zapytacie: Oliwia, co Ty robisz z tą miksą? Mianowicie usłyszałam na szkoleniu, że trzeba tak wklepywać produkty do pielęgnacji, żeby się trzymał dobrze makijaż, więc zaufajcie procesowi. No ale wracając, zapisałam się na high heelsy i tam poznałam jedną koleżankę, nazwijmy ją Kasia, bo nie wiem, czy ona sobie życzy, żebym mówiła jej imię. Ja się tej Kasi uczepiłam, to znaczy uczepiłam, no do tego stopnia, że po prostu na zajęciach z nią rozmawiam i to jest taka znajomość, że wiecie, odpiszemy sobie od czasu do czasu na jakąś relację. Ale dzięki temu, że chociażby już jedną osobę tam znam, to o wiele łatwiej mi się chodzi na te tańce i po prostu nie czuję się jakaś taka wycofana. Bo wbrew pozorom ja jestem naprawdę bardzo nieśmiałą osobą. W czwartek ucieszona poszłam na tańce, no i czekałam sobie na poczekalnię, aż będzie godzina moich zajęć. Dosłownie mignęła mi Kasia i poszła do przebieralni. Ja napisałam w tym czasie Kamilowi, że w ogóle super na tych zajęciach, że czekam, aż się ta Kasia przebierze i sobie z nią porozmawiam. Po czym, słuchajcie, Kasia wyszła z przebieralni z inną dziewczyną pod rękę, totalnie mnie olewając, nie patrząc na mnie i poszła na drugi koniec sali. No ale ja, słuchajcie, urodzona optymistka, tłumaczę sobie, a może mnie nie zauważyła, idę do niej. Ale że stała do mnie tyłem i jakoś tak intensywnie rozmawiała z tą inną koleżanką, to stwierdziłam, że nie będę przeszkadzać i po prostu poczekam, aż będzie wolniejsza. Przyszło do sprawdzania listy obecności, prowadząca czyta imię i nazwisko Kasi, a ta się nie odzywa. Ja sobie myślę, kurczę, aż tak ją ta rozmowa pochłonęła. I nagle, słuchajcie, odzywa się inna dziewczyna, mówiąc, że Kasi dzisiaj nie będzie, bo jej pisała, że się źle czuje. I ja miałam takie who are you? Słuchajcie, okazało się, że ja pomyliłam osoby. I wiecie, jak to musiało wyglądać, że ja za tą dziewczyną chodziłam krok w krok, ona nie wiedziała, o co mi chodzi. Jak niektórzy nie mają pamięci do imion, tak ja nie mam pamięci do twarzy. Także mam nadzieję, że jeżeli kogoś miałam pocieszyć, to pocieszyłam, a jeżeli chcecie zobaczyć, jak wywijam na high heelsach, to zapraszam Was tutaj.